Szczęść Boże, siostry i bracia. Pedro Regis, Anguera, Brazylia, 19 lutego 2022 roku. Orędzie Maryi, Królowej Pokoju. Kochane dzieci, ja was kocham i przyszłam z nieba, by zaprowadzić was do mego Syna, Jezusa. Nie schodźcie z drogi, jaką wam wskazałam. Proszę was, abyście byli mężczyznami i kobietami modlitwy. Ludzkość jest chora i potrzebuje uleczenia. Ufajcie Jezusowi, a On da wam zwycięstwo. Zawsze miłujcie prawdę i jej brońcie. Przyszłość będzie naznaczona poważnymi konfliktami w Bożym domu i tylko nieliczni wytrwają niezachwiani w wierze. Nie zapominajcie, gdzie nie ma pełni prawdy, tam nie ma Bożej obecności. W Bogu nie ma półprawdy. Powróćcie do Jezusa, gdyż jedynie On jest waszą drogą, prawdą i życiem. Naprzód, bez lęku. Ja będę się za was modlić do mojego Jezusa. Radujcie się, gdyż macie specjalne miejsce w moim niepokalanym sercu. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.